Powiem Wam szczerze, że wizualnie ten telefon jak najbardziej mi się podoba. Z przodu mamy ekran. Jak możecie zauważyć, mam tutaj taki malutki notch na aparat. Z tyłu mamy również plastik, w tym wypadku jest to niebieski. Jak widzicie, on fajnie tak odbija kolorki tęczy. Wygląda to naprawdę dosyć ciekawie. Mamy podwójny aparat. No i w kwestii tego aparatu mamy tutaj obiektyw szerokokątny, który moim zdaniem jest jak najbardziej przydatny, szczególnie w cenie samego urządzenia. Mamy również dosyć dobrze działający czytnik linii papilarnych. Mamy również tutaj złącze U S B C, więc fajnie, że mamy już to nowszy, nowszy standard złącza. No i sam telefon wydaje się taki dosyć naprawdę kompaktowy, porównując go do mojej S osiem, w sumie wymiary są dosyć podobne. Również w kwestii baterii spisuje się to stosunkowo podobnie. Mamy tutaj nawet do sześciu, nawet siedmiu godzin na ekranie S O T. Specyfikacyjnie mamy tutaj takie same podzespoły jak w Galaxy A osiem, czyli Exynosa siedem osiem osiem pięć. Jest to procesor wykonany w czternastu nanometrach, mamy cztery gigabajty pamięci RAM, no i co ważne sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci wewnętrznej. Co warto zaznaczyć, możemy tutaj wsadzić sobie dwie karty SIM oraz kartę micro S D, tak więc jest to fajne, fajne rozwiązanie, że mamy prawdziwego dual SIMa. No i jeszcze w kwestii tego aparatu, jak widzicie, no ten interfejs jest dosyć dobrze znany. Mamy właśnie tutaj przełączenie na obiektyw szerokokątny, jest to no dosyć fajna metoda. Mamy live focus, kilka również tych dodatkowych efektów. Co warto zaznaczyć, telefon dostał aktualizację do Androida dziesięć zero, on jeszcze tutaj nie był instalowany. Poprawki obecnie są chyba z marca, ale fajnie, że możemy już sobie tą nowszą wersję systemu zainstalować. W kwestii jeszcze takiego samego użytkowania tego telefonu, jest on naprawdę bardzo leciutki oraz kompaktowy, bardzo fajnie się go trzyma w dłoni, odczucia są podobne jak w przypadku Galaxy A osiem albo S osiem, dając jest to w sumie podobny rozmiar wyświetlacza. Naprawdę bardzo fajnie się ten telefon y, sprawuje. No i z takich moich wrażeń w sumie byłoby to na razie na tyle. Nie chcę Wam tutaj dodawać jakichś informacji, których będziecie mogli dowiedzieć się w recenzji. Ten dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, zachęcam do subskrypcji kanału, jeśli film się spodobał, zostaw łapeczkę w górę, trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!